Dni walczącej stolicy. Kronika Powstania Warszawskiego.
Ostatnie dni przed burzą. Tak można by określić te dni miesiąca lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, które bezpośrednio poprzedzały wybuch Powstania Warszawskiego. Dni słoneczne, upalne, parne, pełne napięcia, nie tylko atmosferycznego. Już w niedzielę dwudziestego trzeciego lipca i w poniedziałek dwudziestego czwartego lipca stało się jasne dla wszystkich w Warszawie, że linia obrony niemieckiej na Bugu przestała istnieć pod potężnym uderzeniem wojsk radzieckich. Niemcy wycofywali się pospiesznie ze wschodu. Główne arterie miejskie na szlaku odwrotu przez Warszawę wypełniał tłum zmęczonych i brudnych żołnierzy niemieckich. Od strony Radzymina i Otwocka dochodziły głosy artylerii frontowej. Tu i tam wybuchała strzelanina na oślep. Na ogół jednak odwrót oddziałów wojskowych przez Warszawę miał przebieg dość spokojny. Natomiast dość panicznie wyglądała masowa ucieczka niemieckiej ludności cywilnej, głównie w kierunku na Łódź. Co wieczór nadlatywały nad miasto radzieckie samoloty wywiadowcze i bombardujące, oświetlały letnie niebo rakietami. Ulica Warszawska nazwała je wnet lampionami albo żyrandolami. Przeprowadzały rozpoznanie, ostrzeliwały z broni maszynowej i obrzucały lekkimi bombami oddziały niemieckie na szlaku odwrotu. We wtorek, dwudziestego piątego lipca, pułkownik Antoni Chruściel, Monter, komendant Okręgu Warszawskiego Armii Krajowej, otrzymał od generała Tadeusza Komorowskiego Bora rozkaz gotowości do podjęcia walki o Warszawę. Jednak w środę dwudziestego szóstego lipca i w czwartek dwudziestego siódmego lipca nastąpił widoczny zwrot w zachowaniu się Niemców. Do miasta wróciły ewakuowane poprzednio oddziały policji i S S, które przeprowadziły nawet szereg aresztowań. Były też wypadki wykrycia konspiracyjnych magazynów broni. Urzędy hitlerowskiego dystryktu warszawskiego, które od trzech dni przestały właściwie działać, podjęły teraz częściowo pracę. Na murach pojawiły się dwudziestego szóstego lipca czerwone afisze grożące surowymi represjami wobec wszystkich, którzy rozpuszczają fałszywe wiadomości, a także wobec tych, którzy, jak powiedziano, zamykają sklepy, nie przychodzą do pracy lub dopuszczać się będą aktów sabotażu i dywersji.
Gubernator Fischer, który podpisał tę odezwę, wyraził też w niej w patetycznych słowach przekonanie, że Warszawa będzie broniona. Apele i groźby okupanta powszechnie wyśmiewano. Jednak perspektywa obrony linii Wisły przez Niemców budziła pewien niepokój, gdyż na ogół zdawano sobie sprawę z jej możliwych tragicznych skutków. Mimo wszystko dominowała wiara w nieunikniony szybki odwrót wojsk niemieckich. W dzienniku działań bojowych dziewiątej Armii Niemieckiej, utrzymującej odcinek frontu w rejonie Warszawy, zapisano pod datą dwudziestego siódmego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
Nieprzyjaciel zdobywa teren na drogach prowadzących na północny zachód. Garwolin pada. Istnieje poważne niebezpieczeństwo dla przyczółka Warszawa. Sztab dziewiątej Armii czyni wszelkie wysiłki, aby powstrzymać nieprzyjaciela przez natychmiastowe wprowadzenie do walki nadchodzących nowych sił. Zagrożone są tyły drugiej Armii, choć części trzeciej Dywizji Pancernej Totenkopf są w Kałuszynie. Dziewiąta Armia stara się nawiązać tam łączność.
W czwartek dwudziestego siódmego lipca o godzinie siedemnastej megafony uliczne ogłosiły niespodziewanie zarządzenie hitlerowskiego gubernatora Fischera wzywające mieszkańców stolicy do stawienia się w piątek dwudziestego ósmego lipca o godzinie ósmej rano w sześciu wyznaczonych punktach miasta w celu kopania rowów strzeleckich na przedpolu Warszawy. Zarządzenie domagało się stawiennictwa osób w wieku od siedemnastu do sześćdziesięciu pięciu lat, przy czym przewidywano pobór do robót stu tysięcy mężczyzn. Jasne było, że zarządzeniu temu ludność Warszawy w ogóle nie da posłuchu, ale w konsekwencji można było się liczyć z akcją represyjną o większym lub mniejszym zasięgu. W tej sytuacji pułkownik Monter dopatrywał się poważnego zagrożenia młodzieży, jak też możliwości rozbicia podległych sobie oddziałów. I w czwartek w późnych godzinach popołudniowych wydał rozkaz następującej treści.
Alarm. Wobec dalszych zarządzeń niemieckich nadanych przez megafony zarządzam, co następuje. Zgrupować się na stanowiskach wyczekiwania i czekać na ogłoszenie godziny W. Wkroczyć czynnie przed zarządzeniem godziny W tylko w wypadkach szczególnie usprawiedliwionych, a głównie w rejonach zarządzonych zbiórek.
Noc z czwartku dwudziestego siódmego lipca na piątek dwudziestego ósmego lipca minęła spokojnie, jeśli nie liczyć nalotu samolotów radzieckich wkrótce po godzinie dwudziestej drugiej. Obrzuciły bombami Warszawę, ale przede wszystkim okolice miasta. Ludność nie doznała strat, a Niemcy zdołali ogłosić alarm lotniczy dopiero w kilka minut po upadku pierwszych bomb. Byli najwidoczniej zaskoczeni. Przyjęto to ze złośliwą satysfakcją.
Piątkowa codzienna prasa konspiracyjna doniosła, że bomby spadły na Grochów, głównie w rejonie ulicy Wiatracznej, że uszkodzona została sieć tramwajowa na wschodnim brzegu Wisły, między innymi na Waszyngtona i na Zygmuntowskiej. Ale co ważniejsza, obiektem ataku były urządzenia przemysłowe na Okęciu, w Ursusie oraz linia kolejowa Otwock-Warszawa. W piątek, dwudziestego ósmego lipca rano, rozkaz Montera, który nie zdążył dotrzeć przed godziną policyjną do adresatów, dotarł do oddziałów. Równocześnie rozplakatowano treść ogłoszenia Fischera ogłoszonego poprzedniego dnia przez głośniki. I oto w ciągu piątku rozegrały się na ulicach Warszawy jak gdyby w dwóch różnych planach niezmiernie charakterystyczne wydarzenia. Kilkaset niemieckich samochodów oczekiwało daremnie w punktach zbornych na ochotników do kopania rowów strzeleckich. Ludność stolicy całkowicie samorzutnie zbojkotowała wezwanie niemieckie. W sześciu miejscach stawiło się ogółem, jakby na kpiny, zamiast oczekiwanych stu tysięcy, paruset ludzi, przeważnie starszych, a niekiedy i ułomnych. Samochody odjechały więc z punktów zbornych, nie zabierając nikogo. Warszawa rzuciła wrogowi otwarte wyzwanie. Tymczasem od rana tysiące młodych ludzi, obojga płci, przemierzało miasto we wszystkich kierunkach na wyznaczone punkty mobilizacyjne. W ciągu kilkunastu godzin, piątku, dwudziestego ósmego lipca, tysiące akowców oczekiwało na rozkaz uderzenia, na decyzję o godzinie W. Ludność oczekiwała również w napięciu reakcji niemieckiej na bojkot wezwania do budowy fortyfikacji. Ale nie było żadnej. Dezorientowało to opinię publiczną. Jeden z konspiracyjnych warszawskich dzienników, Dzień Warszawy, pisał w tym dniu: Nastrój jest pełen oczekiwania i niepewności. Wykorzystują go oczywiście wszystkie najniższe elementy, by ubić przy tym swój interes. Paskarstwo rozpanoszyło się w sposób wprost zbrodniczy. Na rynku zabrakło drobnych banknotów, wszyscy pozostali z góralami. Tak nazywano wtedy pięćsetki z podobizną górala, których żaden sklep nie chce przyjmować, bowiem ktoś, kto zrobił na tym dobry interes, puścił plotkę, że Niemcy wycofują pięćset złotówki. W piątek, dwudziestego ósmego lipca po południu, Komenda Główna A K decyduje się odroczyć akcję powstania i rozładować ostre pogotowie oddziałów. Pułkownik Monter wydaje stosowny rozkaz.
W ślad za moim pismem z dnia dwudziestego siódmego lipca godzina dziewiętnasta podaję w celach instrukcyjnych. Jeżeli Niemcy nie zastosują represji za niezgłoszenie się ludności do robót, to należy złagodzić stopień pogotowia do rozmiarów początkowych, to znaczy trwania w pogotowiu, ale nie przerywania swych zajęć, nie przebywania w zespołach zwartych, a bazowania wszystkiego na doskonałej łączności wewnętrznej.
Jutrzejszy dzień powinien dać wyjaśnienie położenia i postawy okupanta wobec sabotażu zarządzania. Trzymanie oddziałów zwartych w pogotowiu może osłabić i zniechęcić żołnierzy. Jeżeli będzie podana godzina W, to wiadomość tę podać w dół do szczebla dowódców plutonów. Szeregowi mają wiedzieć, że idą na jedną ze zbiórek. Będę dążył do tego, aby uderzenie nastąpiło w dzień, godziny popołudniowe.
W dzienniku działań bojowych dziewiątej Armii Niemieckiej odnotowano dwudziestego ósmego lipca.
Nieprzyjaciel działa z wyraźnym celem opanowania z południa komunikacji prowadzących ze wschodu do Warszawy. Wszelkie wysiłki utrzymania łączności z prawym skrzydłem drugiej armii zawodzą.
W sobotę dwudziestego dziewiątego lipca odgłosy kanonady artyleryjskiej na wschodnich przedpolach Warszawy zdają się wskazywać, że chwila wyzwolenia jest już bliska. Radziecka szpica pancerna dociera do krańców Pragi, na Targówek i wdziera się w głąb ugrupowania sił niemieckich. W dzienniku działań bojowych dziewiątej Armii Niemieckiej odnotowano w sobotę dnia dwudziestego dziewiątego lipca.
Generał von Saucken objął dowództwo zgrupowania siedemdziesiątej trzeciej Dywizji Piechoty i części Dywizji Pancernej Hermann Göring. Zgrupowanie to nie zdołało wykonać zadania przeciwstawienia się nieprzyjacielowi nacierającemu na przedmoście Warszawa i zwężenia luki z drugą armią i uzyskało zgodę armii na odskoczenie na linię Otwock-Mińsk Mazowiecki.
Mimo tych niekorzystnych dla strony niemieckiej przegrupowań na froncie, parodniowe rozprzężenie w aparacie cywilnym w Warszawie zdołano już całkowicie opanować. Po ulicach krążą coraz liczniejsze patrole policji i wojska niemieckiego, saperzy Wehrmachtu minują mosty Poniatowskiego i Kierbedzia. Przyczółki mostowe umacniane są silnymi załogami uzbrojonymi w karabiny maszynowe i działa przeciwlotnicze. Kilka razy w ciągu dnia dochodzi do starć lotnictwa niemieckiego z lotnictwem radzieckim nad Warszawą, obserwowanych przez ludzi z ogromnym zainteresowaniem. trzydziestego lipca w niedzielę pojawia się w śródmieściu Warszawy po raz pierwszy w jawnym kolportażu ulicznym prasa polska, dotychczas konspiracyjna, a teraz wychodząca z podziemia. Dwustrońcowy numer organu delegatury Rzeczpospolita Polska w powiększonym formacie jest dosłownie wyrywany z rąk i czytany przez ludzi wspólnie, jawnie, nierzadko na środku ulicy. Kolportowano też niedzielny numer dziennika Dzień Warszawy, a organ A K, Biuletyn Informacyjny, przekształcony został od niedzieli trzydziestego lipca z tygodniowego w pismo codzienne.
Alejami jerozolimskimi suną ciężkie czołgi niemieckie z zachodu na wschód, z Woli na Pragę. To dywizja pancerna Hermann Göring przemieszcza się stopniowo na prawy brzeg Wisły, ale część jej siły pozostaje jeszcze w rejonie Woli i Bernerowa. Nadal widoczne są starcia powietrzne lotnictwa niemieckiego z samolotami radzieckimi. trzydziestego lipca zapisano w dzienniku działań bojowych dziewiątej Armii Niemieckiej.
Sytuacja pod Warszawą staje się groźna. Nieprzyjaciel zajął Wiązownę, siedem kilometrów na północny wschód Otwock. siedemdziesiąta trzecia Dywizja Piechoty stara się utrzymać na nakazanej linii Otwock-Mińsk Mazowiecki. Dalej na północ nieprzyjaciel dotarł do Wołomina. Praga stoi otworem i prawie bezbronna. Armia zarządziła nową linię obrony Świder koło Otwocka, Duchnów, Okuniew. Części dywizji pancernej mają odebrać Radzymin.
Tego dnia odgłosowi dział radzieckich spod Otwocka i Radzymina towarzyszy krzepiący głos radiostacji imienia Tadeusza Kościuszki, która o godzinie piętnastej, dwudziestej pięćdziesiąt pięć, dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt pięć i dwudziestej trzeciej czterokrotnie głosi.
Warszawa drży w posadach od ryku dział. Wojska radzieckie nacierają gwałtownie i zbliżają się już do Pragi. Nadchodzą, aby przynieść nam wolność. Niemcy wyparci z Pragi będą usiłowali bronić się w Warszawie. Zechcą zniszczyć wszystko. W Białymstoku burzyli wszystko przez sześć dni. Wymordowali tysiące naszych braci. Uczyńmy, co tylko w naszej mocy, by nie zdołali powtórzyć tego samego w Warszawie. Ludu Warszawy, do broni. Niech ludność cała stanie murem wokół Krajowej Rady Narodowej, wokół Warszawskiej Armii Podziemnej. Uderzcie na Niemców. Udaremnijcie ich plany zburzenia budowli publicznych. Pomóżcie Czerwonej Armii w przeprawie przez Wisłę, przysyłajcie wiadomości, pokazujcie drogi. Milion ludności Warszawy niech stanie się milionem żołnierzy, którzy wypędzą niemieckich najeźdźców i zdobędą wolność.
Te słowa dostosowane były wyjątkowo do rzeczywistych nastrojów ludności miasta, a w szczególności nastrojów młodzieży warszawskiej. W tych ostatnich dniach lipca powszechnie uważano, że oczekiwanie na upragniony rozkaz do otwartej walki z okupantem trwa zbyt długo.